Witam Was serdecznie. Z reguły, kiedy myślimy o Ibizie, widzimy imprezy w pianie i dosypianie, e, odsypianie później po tych imprezach e, po południu. Natomiast mnie w tej wyspie urzekła nie tylko i wyłącznie atmosfera takiego luzu i imprez, ale też przede wszystkim taka atmosfera miłości i cudowna energia, którą ludzie tutaj emanują. Natomiast wczoraj zobaczyłam na plaży nieprawdopodobną mistrzynię sprzedaży, no i oczywiście nie mogłabym się z Wami tym nie podzielić. A wyobraź sobie, że siedzisz na plaży, jest, nie wiem, trzydzieści ileś stopni albo czterdzieści ileś, w każdym razie bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Ludzie rozłożeni są na leżakach, leżą sobie leniwie, marzą tylko o tym, żeby ktoś im przyniósł coś zimnego do picia. Niektórzy decydują się trochę pokąpać. Ludzie w każdym wieku, rodziny, kobiety, mężczyźni, różne narodowości. Nagle na tej plaży pojawia się kobieta z dość dużą torbą i zaczyna się rozkładać. Przy samej wodzie, tak żeby była w pierwszym rzędzie, rozkłada sobie duży swój taki cudny kocyk, jeden z takich, które oczywiście na Ibizie wszyscy sprzedają, bo jak wiesz, na plażach ciągle ktoś coś sprzedaje, albo kokos, albo ananas, albo zegarek, albo okulary, albo czapka, albo cokolwiek, po prostu torebki, wszystko tam można kupić na tej przecież plaży i za chwilę ktoś przychodzi i cię, i cię zaprasza do zakupu. Natomiast ona rozkłada jeden właśnie z takich kocyków i wyciąga ze swojej dość dużej torby, która wcześniej myślałam, że jest torbą plażową, po prostu no, kobiety wszystko na plażę przynoszą, więc nic mnie nie zdziwi, nawet jak któraś przyjdzie z walizką. Natomiast ona wyciąga absolutnie dużo po prostu ciuchów. I leżąc na leżaku, patrzę na nią i sobie myślę, nie no, kobieta mnie po prostu przebiła. Tyle ciuchów na plaży zabrała, ja rozumiem, dwa, trzy, jakieś zestawy, może się chce przebierać na lunch, później na kolację, no ale ona tego wyciąga i wyciąga. I wyciąga po prostu takie zwinięte e, sukieneczki, tuniki, coś, coś w tym stylu. Wyciąga to wszystko i układa obok siebie. W związku z czym pomyślałam, hmm, może się przepakowywuje, może ona gdzieś wyjeżdża po prostu i teraz, nie wiem, musi to przepakować albo szuka czegoś w tej, w tej torbie. No ale ona to wszystko wyciąga i rozkłada na tym kocyku i nagle zakłada jedną z tych rzeczy, ponieważ była w stroju kąpielowym, nagle zakłada jedną z tych rzeczy, bierze taki piękny wachlarzyk, jak, jak to w Hiszpanii, i zaczyna się przechadzać po tej plaży w prawo i w lewo, tak jakby była modelką i to jest jakiś teraz jej wybieg. I przy pierwszym jej takim przejściu pomyślałam sobie, wow, w ogóle co za kobieta, co ona tak naprawdę robi? Jeszcze, jeszcze nie zajarzyłam, że ona tak naprawdę zaraz tutaj będzie sprzedawać. Po prostu mówię, no dobra, ma tak dużo ubrań, teraz się tutaj będzie przechadzać. Ale jak zaczęła się tak przechadzać i chodziła pomiędzy tymi leżakami, pomiędzy tymi e, pomiędzy tymi e, kocami, które rodziny rozłożyły, to mówię sobie, nie, no to jest coś pięknego, po prostu ona naprawdę zacznie chyba za chwilę sprzedawać te rzeczy. Wróciła w jednej sukience, ściągnęła tą sukienkę, ułoży, położyła ją na kocyku i za chwilę założyła drugą. I ja mówię, no nie, o tutaj chyba jest pięćdziesiąt takich sukienek, ona je zaraz tutaj wszystkie będzie, e, będzie, będzie zakładać i będzie tak chodzić. I znowu zrobiła rundkę w drugiej sukience z taką piękną gracją, z taką cudowną po prostu kobiecością, energią, a też to nie była jakaś Sophia Loren, po prostu pięknie przechadzała się koło tych wszystkich ludzi. Ci, którzy, ci, którzy patrzyli na to, ja, ponieważ jestem zboczona na punkcie sprzedaży, to siedzę i mówię, o nie, on na pewno, na pewno, na pewno zaraz ktoś wstanie i pójdzie do jej stoiska. Nikt nie jest w stanie wytrzymać tego zbyt długo, tylko czekałam, kiedy ten moment nastąpi. Ile razy ona będzie musiała tą sukienkę zmienić i przejść się tam i nazad, żeby kobiety się rzuciły. Mój syn, jedenastoletni Olaf, patrząc na mnie, mówi: mamo, ja cię proszę, ja dzisiaj nie jadłem lodów, ty też możesz się powstrzymać, nic nie kupuj, tylko tam nie idź. Mój mąż się śmieje i przy tym, jak ona założyła jakąś tam ładną sukienkę, to mój mąż mówi: kochanie, idź, idź, bo to będzie, będziesz w tym pięknie wyglądać. W każdym bądź razie za chwilę, e, myślę, że tak przy czwartej albo przy piątej kreacji, którą ona zmieniała, ludzie zaczęli po prostu do niej podchodzić. Rzeczywiście kobiety. Kobiety na początku leżały takie niewzruszone. Leżały i że niby nie patrzą i w ogóle, że nie są zainteresowane. Niektóre oczywiście zwróciły się w jej stronę i obserwowały, dlaczego ona tak chodzi i patrzyły, patrzyły, patrzyły. Natomiast za chwilę, e, ja myślę, że na tej plaży było, nie wiem, w takim jej okręgu, po którym ona się przechadzała, było około sto osób. Za chwilę myślę, że z piętnaście albo dwadzieścia pań po prostu wyrwało do tego kocyka. A ponieważ ten kocyk leżał przede mną, to był cudowny spektakl dla mnie obserwować to, jak ona sprzedaje. To były po trzydzieści pięć euro takie tuniki, takie coś jak ja mam dzisiaj na sobie. Po prostu narzucasz, to jest oversize'owe, czyli nie ma, że pasuje, nie pasuje, rozmiar i tak dalej. Dla każdego to pasuje, każdemu właściwie na plaży coś takiego się przyda. I za każdym razem, kiedy ona zakładała po prostu nowe te rzeczy, to kobiety widziały siebie od razu w tych sukienkach. Natomiast to, co mnie w niej urzekło, to to, że ona miała taką niesamowitą radość z tego przechadzania się w tych ubraniach. Ona się nie czuła zażenowana, tak jak często um, rozmawiam z osobami z Polski, które miałyby sprzedawać i mówią, ale to tak głupio, przejdę, będą patrzeć, a jak nikt później do mnie nie przyjdzie i niczego nie kupi. Ja myślę, że to by nie miało dla niej znaczenia. Ona po prostu bawiła się tą sprzedażą, bawiła się tym zakładaniem tych ubrań, przechadzaniem się, później przymierzaniem tych ubrań innym kobietom. I to było po prostu coś niesamowite, to było coś niesamowitego. To był taki piękny, Dla mnie to był teatr sprzedaży. Dla mnie ta kobieta jest po prostu mistrzynią sprzedaży. Ja oczywiście później, y, oprócz tego, że poszłam od niej coś, coś kupić, to poprosiłam ją o zdjęcie oczywiście. Powiedziałam, że jest niesamowita, że jestem pod takim wrażeniem tego, jak ona pięknie te ubrania sprzedawała y, przez, przed, przez tą chwilę, jak pięknie je prezentowała, że aż potrzebuję po prostu mieć z nią zdjęcie. Na pamiątkę, żeby za każdym razem, kiedy na nią popatrzę, pamiętać, że po prostu jest taka kobieta, która jest mistrzynią sprzedaży. Ona powiedziała, że ona za chwilę, po jakimś czasie pojedzie na inną, na drugą plażę i tam będzie kontynuowała tą po prostu swoją sprzedaż. Natomiast o co mi chodzi, żebyście zapamiętali? O to, że można szukać jakiegoś sposobu, a można szukać powodu, żeby czegoś nie zrobić. Ona sobie znalazła doskonały sposób na wakacje, ponieważ chciała po prostu zarobić pieniądze. Ona nie szyje tych rzeczy, ona prawdopodobnie gdzieś je kupuje, no ponieważ no, nie miałaby czasu na to, żeby szyć i później jeszcze sprzedawać, więc prawdopodobnie je gdzieś kupuje. Myślę, że płaci za nie, nie wiem, w porywach piętnaście euro, więc dwadzieścia jest po prostu e, jest do przodu. Natomiast no, te kobiety, ja nawet, ja bym nie weszła do takiego sklepu normalnie i nie chodziła i nie szukała jakiejś tuniki, bo ponieważ właściwie to jej nie potrzebuję, przecież mam mnóstwo rzeczy. Ale kiedy na plaży pojawia się taka osoba, która z taką gracją i z taką energią piękną i kobiecością prezentuje ci takie coś, to wtedy sobie jakby ulegasz temu, e, temu klimatowi w ogóle i, i zaczynasz tam podchodzić. To też, co było piękne, co obserwowałam, jak podeszła pierwsza, druga kobieta, to automatycznie ośmieliły się kolejne, a ona nie traciła rezonu. Kiedy obsłużyła już wszystkie panie, czyli wszystkie już coś kupiły, niektóre nic nie kupiły, to oczywiście normalne jest, to ona nie siedziała i nie czekała, aż ktoś dalej podejdzie, tylko przymierzała kolejne i kolejne i kolejne sukienki i robiła kolejną rundę. I znowu przymierzyła pięć kolejnych sukienek, no już wtedy po prostu reszta pań nie wytrzymała ciśnienia i wstała z leżaka i podeszła do niej. Wykorzystaj to w swojej sprzedaży. Zwróć uwagę na to, jak ty możesz coś takiego wykorzystać w swojej sprzedaży. Ja wiem, że jeżeli sprzedajesz a, dźwigi, prosiaki albo jakieś, nie wiem, inne rzeczy, drzwi, okna, no to nie, nie pójdziesz z tym na plażę, ale zainspiruj się po prostu tą kobietą i tym, w jak niecodzienny sposób, z jaką gracją i radością e, można sprzedawać, ponieważ ona zrobiła to naprawdę po mistrzowsku. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę samych takich pięknych sprzedaży, jak miała ta pani. Do zobaczenia.